Hej, cześć, siemano, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Patryk i znów sobie gram w Saints Row cztery, jak zdążyliście zauważyć. I na początku odcinka powiem wam, że to hakowanie to było coś banalnego, po prostu musiałem przyciągnąć yy, z jednego miejsca na drugie takie punkciki, nie musiałem nic zmieniać, nie wiem, troszeczkę chyba dało mi inne to zadanie niż wtedy, pod tym względem, że inny był ten model hakowania czy coś takiego, no nie jestem pewien, ale poszło mi to gładko, nawet nie zerkałem na inne let's play, tylko postanowiłem, że między pierwszym a drugim odcinkiem sobie po prostu zrobię tą misję. No i sobie zrobiłem i to jest ciąg dalszy tej misji. Jezu, muszę rozprawić się z policją, no to się rozprawiam.
Whoa. Did you see that, Kinzie?
What?
The cops just transformed into Zin.
Looks like they're stepping up security even more. Be careful.
No dobra. Zabiłem.
Shit, now Zin are dropping in from the sky.
To muszę zabijać dalej, no chodź tu.
Hey, that's fucking cheating!
Those are access portals. You should be able to destroy them to stop more soldiers from showing up.
Good.
Daj głowę. No Jezu, na, napieprzają we mnie tymi jakimiś swoimi armatami,
I hope Kinzie's recording this.
rakietami. Może ja bym się trochę ruszył, wiecie? Trochę tak. Co mi tu pokazuje? Mam to zniszczyć? O Boże. Zniszcz portale. To oprócz tego nawala do mnie tamten gościu. Dobra, portal zniszczony.
Hold on. Look at that gold floating robot thing. I think it's controlling the security program here.
Yeah, so?
No to...
So if you catch the golden orb and shut it down, then the Zin should no longer see you as an immediate threat.
Catch the golden orb? Do I get points for that?
Uh, no.
A mogę do niego strzelać? A co to jest? Jakie mam go schwytać? Jezu. No goń tam, goń tam. Jezu.
O, schwytałem. Dobra. Wybaczcie, że tak mało mówię, no ale widzicie, coś jakieś tutaj...
Great. At least you have a way to get the Zin off your back now, so keep that in mind. Remember, this is only the beginning.
No to sobie tam gadaj, gadaj.
With everything we're going to throw at Zinyak, he won't know what hit.
Zinyak, Zinyak. I co, koniec misji? O, ukończono. Yeah, elegancko. Dalej. Cash. trzy tysiące. Pięknie. Dalej. P D, nie wiem co to jest, no ale mniejsza. Dalej. Zinyak. Dobra, mniejsza. Posąg. Mm, miód malina. Dobra, wiecie co? Weźmiemy sobie kolejną misję. Cel osiągnięty. Przejmij sklep. Dobrze, ja sobie zrobię tab. Przecież na bakier z prawem już zrobiłem. Przebij się, no to dobra. Mam gdzieś się tam udać, no to... Ej, samochód... O, po... Polic... Policyjny chciałem.
That was odd.
No kidding.
No, dalej, wsiadaj.
Does this guy really think we would just trust some random ghost in the machine?
Well, if you could help it, it'd be worth it, right?
Jezu, a tu co ich tyle robi?
Besides, what's the worst that could happen?
I die, you die, we all die.
Jezu, nie wiem, ja jadę tutaj.
Any combination that involves death at all, really.
Jakbym miał ich tam gonić, czy, czy zabijać, to by mi dopiero zeszło. Dobra, jadę tam, gdzie mam jechać.
On the next!
Tutaj mam gdzieś wyznaczony punkt. Jezu, przez rzekę by było warto przejechać, no ale dobra, pojadę tak jakby prawa fizyki nakazywały i wiecie, ogólne zasady poruszania się <laughs> samochodem, w tym sensie. Dobra. Ale co, no przez płot. Wiecie, tak jak się powinno jeździć. O, tu też przez płot, tu kogoś rozjedziemy. Tu na szagę, tam przez parking, nie? Taka sytuacja. O, no właśnie, tu jakiegoś budowlańca sobie potrącę, bo mogę. O, tu ktoś mi stoi, to sobie wjadę elegancko. No miejsce parkingowe mi trzymali, rozumiecie?
From platform to platform. By changing the red platforms to blue, the power connection to this simulation will remain open.
Red platform to blue. Rozumiem. Z mojego angielskiego wynika, że mam skakać między czerwonymi a niebieskimi platformami.
But once you land to the center, destroy the connection.
No i tak uczynię.
Look, I showed up to your rift, so start explaining how you'll get me to my friends.
Hmm.
I know how to navigate the Zin systems and travel between them. If you can find the right simulation, I can open a gateway between that one and yours.
A. Jezu.
How do I know you aren't just one of Zinyak's goons fucking...
Because I have no love for the Zin, as I was once their prisoner too.
A. A tu już się nie wbije. Czy się wbije?
I have been stuck inside the Zin simulations, creating rifts, which cause chaos for Zinyak, though the Zin inevitably shut them down.
O.
Then why am I here doing this?
Your help ensures I am able to keep them open permanently, a benefit to us both.
Ło. No dobra. I to jest misja główna, czy to jest misja poboczna?
Why don't you do this yourself? Who are you, anyway?
My body has long since Died. I implanted my biochips into the main simulation computer many years ago.
Ło! No nie.
Then how can you open these gateways for me?
I cannot. That is, not unless you find me a physical, mobile form I can download my memory matrix into first.
Dobra. No, przecież trzymałem się.
So I find you a body and I'm supposed to just trust that you'll help me?
Unlike humans, I keep my word and pay my debt.
No. Jezu, ale spamuję w klawiaturę, nie?
Besides, you know you need me.
Dobra. Jeszcze dużo tam tego jest w miarę. Ło, teraz to przesadziłem. O, fuck. Tu trzeba się porządnie rozpędzić. No, ale nie w tą stronę, majster. Dobra, ło, ale mi idzie. Ukończono brąz. Słabiutko, słabiutko. Nie patrz w dół. I co, ja mam jeszcze skakać? Chyba nie. Nie wiem, zobaczę, co teraz ze mną zrobi. No, czyli jednak mam skakać gdzieś dalej. O, jeszcze chyba tutaj. dwadzieścia dwie sekundy. O co tu chodzi? Nie wiem, żeby chyba się jak najwyżej dostać przez ten czas. Nie dostałem się wcale. <laughs> Hehehe. Jezu, Patryk, nie cuduj. O. Pff, ty cioto. Ukończono. No dalej. Brąz, słabo, srebro, złoto. Eh. Dalej. No ważne, że ukończyliśmy i że coś przy tym zdobyliśmy. Może jak mi się ta gra naprawdę spodoba, to sobie przejdę ją, wiecie, tak na sto procent. Ale to już inna bajka. Dalej. Dalej. I co, koniec misji? Zapisywanie. Cel osiągnięty. Przebij się. Dobra, więc ja chyba już dzisiaj żadnych misji pobocznych nie będę brał. Wiem, chciałbym gdzieś dojść w jakieś miejsce parking parkingowe. Jezu, co ja pieprzę. A na co ci tu miejsce parkingowe? Ja tu parkuję gdzie chcę i tyle. Co to jest?
Co to jest? Nie wiem. Trochę się tego boję. Ale tak, Patryk, zrób sobie kółeczko. Świetna myśl. Hmm. A spójrzmy sobie w mapę. Na bakier z prawem. O Jezu, tu jeszcze coś mam, ale to, to już nie dzisiaj. Dzisiaj już zrobiłem swoje. Ja sobie zrobię mapę. I dalej nie mam żadnego domu. To, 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 co tutaj mam? Hmm, no nie mam domu, no. Ja tu chyba odblokowałem trochę miasta. Hmm, no nie mam domu, jestem bezdomny. Ja cię, a ja wiecie, lubię mieć taką swoją bazę. W trójce to miałem, ale to chyba właśnie wyjdzie z czasem, że odblokujemy jakąś swoją bazę. Tak mi się przynajmniej wydaje. Hmm, bramy, sklepy, cele, akcje. Hmm, tam pamiętam, że dom, dom, dom był zaznaczony na żółto. Eee, co ja w ogóle? Patryk, co ty śpiesz? Dobra. Ogólnie jest już druga w nocy, a ja jutro idę do szkoły, więc chyba wypadałoby kończyć, wiecie? Ogólnie nie jestem zbyt cicho, o, mama też już na dole śpi, więc ja sobie wychodzę, więc szocik w głowę na zakończenie, hops, pięknie, a ty za to, że się patrzyłeś, czy patrzyłaś, to też. Więc co? Ja wam bardzo serdecznie i milutko dziękuję za to, że oglądaliście ten odcinek Saints Row'a. Myślę, że się podobał, myślę, że zostawicie jakąś łapeczkę w górę. Jakieś misje sobie dzisiaj zrobiliśmy. Ogólnie jest postęp, więc trzymajcie się, pa pa!